Jak to się stało, że powstało tutaj pięć gór? Przyleciał tutaj smok. Smok złożył jajo. Następnie przypłynął żółw. Żółw zakopał to jajo i poinstruował pewnego starca, który tutaj mieszkał w wiosce rybackiej, aby opiekował się tym jajem. No i starzec opiekował się tym jajem do momentu, aż to jajo pękło i wykluła się z niego piękna dziewczynka. Jajo pękło na pięć części i te pięć części skorupki tego jaja właśnie z tego powstały góry marmurowe. Marble Mountain tak de facto nie leżą bezpośrednio w Da Nang, tylko w wiosce, poczekajcie, muszę to jakoś przeczy- muszę przeczytać, Ngu Han Son. I wioska ta słynie generalnie z wykonywania rzeźb marmurowych. Oczywiście marmur wcześniej pochodził z gór marmurowych, które znajdują się tutaj obok. Ze względu na dziedzictwo kulturowe zakazano oczywiście wydobywania marmuru, aczkolwiek w wiosce nadal wykonuje się te rzeźby, niemniej jednak po prostu marmur nie pochodzi z tych gór. Przy wejściu do świątyni jest pełno pierdołkowni. Gdzie się tutaj kupuje bilety tej? Tutaj? O, tu. Tu jest kupno biletu. Na górę wody można się wspiąć po stu pięćdziesięciu sześciu schodach albo wjechać windą. Wejście kosztuje czterdzieści tysięcy dongów za osobę, a winda kosztuje piętnaście tysięcy dongów za osobę. Jak chcecie wejść pieszo, to musicie kupić bilet w innej kasie. Pani nam chciała za piętnaście tysięcy mapę obiektu, ale ja mam z internetu mapę, więc po co mi jest taka w sumie mapa? Tutaj pani musimy podać bileciki. Thank you so much. No i idziemy po stu pięćdziesięciu sześciu schodach. <laughs> Jeżeli ci pcisia chcą wyglądać, no to na tych schodach mogą się spocić. Dlatego większość zagranicznych turystów, którzy tutaj przyjeżdżają, a są Azjatami, wybiera windę. A my se wchodzimy pieszo. One nie są jakieś tragiczne, zresztą...
Są strome. Jak ktoś ma problemy z kolanami, to będzie miał problem.
No tak. Wchodząc schodami wychodzimy na wielki posąg, wielki. No duży jest. Na duży posąg siedzącego Buddy. Marble Mountain w ogóle swoją angielską nazwę zawdzięczają temu, iż są to góry marmurowe i wapienne. Ich wietnamska nazwa tłumaczona jest jako góry pięciu i nie żywiołów, bo jest to błąd. Jest to gó-, są to góry pięciu elementów, nie pięciu żywiołów. Następnie w lewo kierujemy się do tego najświętszego miejsca w Marble Mountain, czyli do pagody Linh Wo, która, jak już wcześniej wspominaliśmy, razem z innymi pagodami Linh Wong tworzy trójkąt duchowy chroniący miasto Da Nang przed tajfunami i wszelkimi innymi pogodowymi niesprzyjalnymi warunkami. Za pagodą Linh Wa, Wa, Kurwa, jak się nazywa ta pagoda? Za pagodą Linguo znajduje się jaskinia Tong Chung Cave. Generalnie Marble Mountain jest to duchowe miejsce, świątynne, więc wypada być ubranym tak, jak wypada być ubranym przy wizycie u bogów. Czyli zakryte ramionka, zakryte kolanka. Początkowo w Marble Mountain pojawiały się świątynie hinduistyczne, a następnie buddyjskie. I buddyzm tutaj przyszedł tak naprawdę z Chin, więc większość świątyń opisana jest chińskimi napisami.
No zobacz, ile tam jest e, kapeluszy.
No bo tutaj jak wiało, to pewnie przewiało.
No wychodząc z windy warto trzymać swoje kapelusze, sobie nie zwiał, sobie nie stracić takiego dobytku dorobku.
Tak. I, i wychodząc z windy wchodzicie od razu na wieżę Xioloi. O ile dobrze to wy, wy, wymawiam. Wieża Xiaoloi posiada siedem pięter. siedem symbolizuje tutaj siedem zmysłów. Sześć fizycznych zmysłów i siódmym zmysłem jest mądrość, którą zdobywamy przez całe życie. Ma kształt heksagonu, posiada sześć ścian i sześć ścian symbolizuje tutaj sześć dróg w buddyzmie, czyli Buddę, życie, Buddy, nieba, Atuli, czyli złych bogów, człowieka, zwierzęcia i przyczajonego ducha. Ostatecznie nieważne, czy jedziesz windą, czy nie, i tak będziesz musiał wejść po milionach schodów. Na górę, na dół, do jaskini, z jaskini, do pagody, z pagody.
Ta winda to jest kropla w morzu schodów, które trzeba tutaj pokonać. Bardzo dużo chodzenia, bardzo dużo schodów.
Tu się wszystko tak zmienia i słuchajcie, po pięciu latach, mimo że my już tutaj byliśmy, to to robi nadal takie wrażenie dla nas, że to jest masakra. Doszło kilka świątyń, doszło kilka pagód, doszło kilka miejsc, a na pewno przede wszystkim doszły znaki. I wiemy, gdzie się poruszamy i gdzie idziemy i dokąd. Teraz czas na największą, najbardziej instagramową jaskinię, świątynię. No w środku też są świątynie, ale generalnie Huyen Hong to jaskinia. Robi wrażenie jaskinia, ale jakby się ludzie tam ciszej zachowywali, to by było jeszcze więcej, bo na samym początku jak przyszliśmy i było mało ludzi i byli wszyscy cicho, byli wszyscy skupieni, I, I wszyscy tylko oglądali, nie chodzili, nie hałasowali, nie krzyczeli. To był taki klimacik, że aż no, aż trochę takie ciary przychodziły. A ciekawostka, jaka jest związana z tymi wszystkimi jaskiniami i tunelami, jest taka, że zawsze podczas jakichkolwiek działań wojennych one tutaj stanowiły albo jakieś bazy wojskowe, albo jakieś szpitale wojskowe, albo schronienie dla pobliskiej ludności przed bombardowaniem. Więc nie tylko są piękne, ale też w sumie użyteczne.
A teraz idziemy na najwyższy punkt widokowy. Kiedyś tutaj wchodziliśmy po zwykłych głazach. Zuza już ma tryb babcia. Tryb babcia polega na tym, że przy wchodzeniu po schodach opieracie się rękoma na kolanach. Podobno to pomaga. Widok zupełnie taki jak dawniej, nie?
Nie, właśnie tutaj tego nie było w ogóle. Tutaj była fajna plaża. Tutaj był taki klimat naprawdę takiego Miami. Wietnam ma to do siebie, że jak jest dziki, to jest piękny, a jak już ludzie zaczynają tutaj coś robić, to wokół tego się robi taki syf, że oni połowy nie dokończą, tutaj coś zrobią, tutaj wyrzucą śmieci i zaczyna się taki bajzel robić po prostu w tym miejscu. A jak tam jest sobie ta natura, to sobie jest. Może ktoś tam raz na miesiąc wyrzuci śmieci. Może. Ale, ale przynajmniej jest naturalnie. A jak oni zaczynają coś budować, to nagle się robi wokół tego jakiś taki Saigon dla mnie. Jak, jakoś tak w ogóle, nie wiem, brzydko się robi.
A to w tą stronę mieliśmy zrobione zdjęcie, więc zaraz zrobimy przebitkę i sobie porównamy. Bo może my to źle zapamiętaliśmy, ale tamtych hoteli, tych hoteli chyba nie było. Że ten cały brzeg był taki pusty. Tutaj była tylko roślinność i nic więcej. A teraz są, no, hotele. Ile tu jest ważek?
No, no tutaj same latają te waśki, nie wiem, taki mają sezon jakiś może godowy. Chociaż nie widać, żeby się łączyły w pary.
Nie no, łączą się. W sensie spółkują.
Tak?
No.
Spółkują, widziałeś, jak tu spółkują?
No.
A to jest legalne, przepraszam państwa?
Tak publicznie?
Tak tutaj? Jezus, ja uwielbiam góry. W ogóle połączenie miasto, góry i morze to jest najlepsze, co może być. Dlatego Da Nang jest moim ulubionym miastem. To jest moje miasto, na, moje miejsce na ziemi. Nie dosyć, że jest to milionowe miasto, że jest duże w sensie. Są wieżowce, czyli coś, co lubię, bo jest to nowoczesne. Jest morze, czyli naturka. Są góry, czyli można się powspinać. Trzecie to jest palmy. To już piąte w sumie.
A po trzecie?
A po trzecie to są tutaj cudowni ludzie. Już zeszliśmy z tego wysokiego naszego punktu widokowego i przeszliśmy do pagody Thai. Thai Temple.
To jest chyba świątynia.
Thai Temple. Wejście do świątyni Taj jest przez taką bramę, w której są trzy wejścia i środkowe jest dla mnichów, po prawej stronie jest dla kobiet, a po lewej stronie jest dla mężczyzn. I pan ładnie nam zaprezentował, że wchodził po lewej.
To jest ładne, czymkolwiek to jest i dokąd prowadzi.
To jest wejście do pagody Kim Pha Phu.
No teraz też już widzę.
Ale ci powiedziałam, umysł jest prekursorem wszystkich złych warunków. Umysł jest przywódcą, a oni są umysłem stworzonym. Jeśli z nieczystym umysłem mówisz lub czynisz, to ból podąża za nim.
No idziemy drogą do piekła, bo w buddyzmie się wierzy, że jeżeli źle postępujesz, no to idziesz do piekła. Bardzo analogicznie jak u nas, więc nie jest to w żadnym stopniu zaskoczenie.
W ogóle tutaj w tych Marble Mountain jest dużo takich, dużo takiej symboliki, dużo takich prawd, dużo takich mantr buddyjskich. Fajne to jest, fajne jest takie odkrywanie po, po kolei. My już tutaj jesteśmy cztery godziny i uwierzcie nam, że już jesteśmy trochę zmęczeni i moglibyśmy tutaj jeszcze więcej czasu spędzić.
Ta jaskinia jest olbrzymia, ona jest tak wysoka.
No ona jest ogromna, tego nie możecie w ogóle określić sobie. Tutaj przyjeżdżają tylko wycieczki, tutaj nie ma żadnych europejskich turystów. Nie ma żadnych europejskich turystów, są tylko same wycieczki z przewodnikami. Ja nie wiem, czemu tutaj nie ma też ludzi, to jest fantastyczne.
A, a tutaj jest chyba prawdziwe zejście do piekła. Tam widać jakiegoś, jakiegoś stwora w skałach wyrytego zielonego.
Jezus, tu tak, zobacz, to tak, takie, to, takie męki są w piekle.
No i widzicie, co was czeka? Jak będziecie niegrzeczni? Tak was ugotują.
Jezu, jaka fantastyczna, ogromna jest.
W ogóle już ich ponosiła fantazja chyba trochę.
No trochę tak. Panoramiczne zdjęcie, kiedy się ruszasz.
Wysyłam Zuzę na przeszpiegi do piekła. Ona się tam nadaje. Co się tu kryje?
O matko. Tam są schody do nieba. Tu musisz wejść i zejść, żebyś nigdy nie trafił do piekła.
Niektórzy sobie odpuszczają te wspinaczki. No dalej, cipciusie. Co, droga do nieba nie była najłatwiejsza?
Nie, ale była warta.
Skoro zeszliśmy do piekła, to musieliśmy zaliczyć niebo, żeby równowaga była. I za chwilę chyba uciekamy. Zabierzemy sobie taką przejażdżkę jeszcze skuterem wokół tych wszystkich gór.
No i teraz czas na banh mi i kawę, uważaj.
Ale Bartek jest sprytny, w ogóle nie patrzył, czy są schody i stanął tylko na pięcie. Na tym, ja myślałam, że on poleci na ryj, bo ja już bym poleciała tam. Idziemy na banh mi, na kawę jakąś, nie wiem gdzie to znajdziemy, ale musimy to znaleźć, bo ja jestem już tak głodna. I ka.
Super jaskinia. Wcześniej w niej nie byliśmy, to jest coś nowego raczej, ale jest po prostu świetna.
To jest, no musi, to jest must see w Marble Mountain. Jak ktoś nie, no to jest po prostu fantastyczna jaskinia.
Jeżeli chodzi o Marble Mountain, no to te wszystkie świątynie czy pagody, no są takie jak wszędzie indziej, nie? Więc one nie zaskakują. Wrażenie robią te bramy. Mi się najbardziej podobają na Marble Mountain te bramy. No i ta jaskinia.
Mi się te jaskinie najbardziej podobają, ale ta na dole, gdzie trzeba osobno kupić wejście za dwadzieścia tysięcy dongów, jest najlepsza, najlepsza, w jakiej byłam ostatnio jaskini. No dobra, no w Laosie była fajna, bo była dzika i była z wodą i w ogóle, więc tam była też fajna jaskinia, ale tutaj w Wietnamie nie pamiętam, żebym była w tak dobrej jaskini jak ta.
No i nie płaciliśmy za parking, bo stanęliśmy w jakichś trochę krzakach. Nawet nie da się tego opisać za bardzo. Ale przy takim białym budynku. I znaleźliśmy nasze banh mi.
Ale pani ma coś dziwnego do tego banh mi.
I tym razem mamy szczęście, czego zupełnie nie znamy. Nie wygląda to jakoś wyśmienicie też. Okej. Pan mówi, że to jest zielona fasola, ale nie wygląda.
Ta nie była taka dobra. Pani miała jakieś takie, nie wiem, jakby w żelatynie krewetki, w żelatynie warzywa. Takie kluski porobione z tego.
Gdyby to było moje pierwsze banh mi w Wietnamie, to pewnie bym do niego nie wrócił.
Jedziemy na przejażdżkę. Dzień dobry. Bartek wybrał taką trasę, że nas psy zaczęły gonić i szczekać na nas. Nieładne. Nie ma lepszego miejsca na dżemkę niż plaża. Tak, przygarnęliśmy dżemeczkę.
Nasz pobyt w Da Nang dobiega końca i musimy oddać skuter. Tylko zapomnieliśmy, gdzie go wypożyczyliśmy. <laughs>
Skuterek oddany i jedziemy dalej. Tym razem autobusem. Pa.